Inwestorzy co najmniej od kilku miesięcy odmieniają przez różne przypadki słowo Grecja. Rzeczywiście wydaje się, że to, co stanie się w tym kraju, będzie kluczowe dla rozwoju nie tyle światowej gospodarki, co dla rozwoju strefy euro przez najbliższe kilka miesięcy, a być może nawet kilka lat. W ubiegłym tygodniu mieliśmy w Brukseli szczyt, który, jak się wydawało wtedy, zadecydował no, przynajmniej na kilka tygodni o kierunku rozwoju greckich finansów. Niestety, tuż po tym szczycie grecki premier zapowiedział, że to, co w zasadzie ustalono na szczycie w Brukseli, nie jest do końca tak ważne, a w sprawie ostatecznej pomocy i w sprawie ostatecznego kształtu budżetu Grecji musi wypowiedzieć się grecki naród, czyli musi zostać ogłoszone referendum. Oczywiście inwestorzy bardzo przestraszyli się takiego scenariusza, ponieważ decyzje, które muszą, które muszą zostać podjęte w Grecji, są niepopularne. Jeżeli mamy do czynienia z niepopularnymi decyzjami, to wiadomo, że raczej szanse na to, że zostaną one zaakceptowane w referendum, są bardzo niewielkie. Stąd bardzo nerwowa reakcja inwestorów na początku listopada. Jeżeli rzeczywiście w Grecji będziemy mieli do czynienia z referendum i w czasie tego referendum naród grecki wypowie się w sprawie pomocy oraz cięć budżetowych, jakie muszą w tym kraju mieć miejsce, do momentu poznania wyniku tego referendum na rynkach będzie panowała bardzo duża niepewność. Z drugiej strony warto też zwrócić uwagę, że powoli zaczynają tracić cierpliwość duże europejskie kraje, takie jak Francja i Niemcy. I w tym momencie wydaje się, że więcej rozwiązań jest możliwych. Mam tutaj na myśli przede wszystkim to, że nie jest już tak oczywiste, że Grecja pozostanie w strefie euro oraz w Unii Europejskiej oraz że pomoc temu krajowi na pewno zostanie przyznana. Inwestorzy w Europie zwracają uwagę na sytuację gospodarczą Grecji. Oczywiście sytuacja tego kraju jest bardzo trudna. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że świat nie kończy się na Grecji. Ja bardzo duże nadzieje wiążę z Chinami, krajem, który posiada dużo bardziej zdrową gospodarkę niż wiele krajów europejskich, krajem, który posiada duże nadwyżki przede wszystkim jeżeli chodzi o wolne zasoby gotówki i krajem, który wydaje się, że jeszcze przez najbliższe kilka lat może rozwijać się w bardzo dobrym tempie. Stąd wydaje nam się, że w najbliższym czasie warto będzie postawić na te spółki czy na te sektory, które mają bezpośrednie przełożenie właśnie na rozwój azjatyckiej gospodarki. Stąd nasz pomysł, którym, o którym ostatnio mówiliśmy, związany z rynkami surowcowymi, ale także pomysł na spółki, które związane są z przemysłem, takim przemysłem technicznym, inżynierskim, który może wnosić wiele ciekawych rozwiązań także do tej dużej azjatyckiej gospodarki.